Witam serdecznie w kolejnym odcinku jazdy ciężarówką w Euro Truck Simulator. Dzisiaj wybierzemy się z Londynu do Shefild. Więc trasa króciutka, ale nieźle płatna za kilometr. Więc taką króciutką trasę myślę, że uda się zmieścić w jednym odcinku. No i zaraz zapłacę mandat, bo przecież Wielka Brytania słynie ze swojego upodobania do umieszczania ton, dosłownie ton radarów. Wszędzie tego pełno u nich. No cóż, nie mnie to oceniać, czy to dobrze, czy źle. No tak po prostu jest. Trzeba w Wielkiej Brytanii uważać na pedał gazu lub na klawisz W. No dobra, to jedziemy. Jak widać, nadal ciężarówka Renault, nadal nawigacja fruwająca w powietrzu. Ale cóż, słowo się rzekło i kredytów nie zamierzam brać. W związku z tym muszę sobie tu zarobić na tą następną ciężarówkę.
Troszkę ryzykownie, bo mogłem przydzwonić w niego. Już nawet pomijam mandat. No, nie są to jakieś kosmosy pieniężne. No ale oni zwykli wtedy stać i stać. I chyba czekać na przyjazd policji. No nie wiem, czemu wtedy tak długo stoją. Ja wiem, że w rzeczywistości no, opłaca się jednak wezwać policję, ponieważ nowe przepisy powodują to, że w zasadzie można mimo wypełnionego prawidłowo przyznania się do winy ubezpieczeniowego, no można mieć problem, ponieważ kierowca później się wycofuje z tego, twierdzi, a ja byłem w szoku, nie wiedziałem, co podpisuję, no i wtedy jesteśmy w kłopocie. Natomiast jeżeli protokół policyjny powie, że nie wiedział, co podpisuje, no to wtedy sam ma poważny problem. Także no, jeżeli jesteśmy poszkodowani, to szczerze polecam, ale i polecam również wtedy, kiedy jesteśmy sprawcą. Nie wzdrygajmy się tak przed policją, ponieważ no, pozwala nam to uniknąć sytuacji, kiedy okazuje się, że no tak, bo szkody były znacznie większe niż w momencie spisywania naszych tutaj, prawda, wspólnych oświadczeń. No, chyba że coś jest nie w porządku, bądź z naszym samochodem, bądź z naszymi papierami. No ale wtedy to nie polecam w ogóle jeździć. Więc to już trudno mówić o polecaniu czegokolwiek innego. Czy ja nie za szybko się rozpędzam? I zaraz się z tym ładunkiem nie znalazł gdzieś tu na barierce.
Dobrze, teraz troszkę może z innej beczki. Jesteśmy już po rewelacjach z targów E3. No nie wiem jak inni, ale ja jestem szczerze i dogłębnie rozczarowany Battlefieldem 1. Aczkolwiek pomysł gry opartej na wydarzeniach I wojny światowej, no a to już to szumnie trochę zabrzmiało, no po prostu osadzonej w realiach I wojny światowej, jest niezły. To byłoby dobrze osadzić tą grę w realiach, a nie tylko w dekoracjach I wojny światowej. No. Ja oczywiście rozumiem, że no, mieli tu do czynienia z prawdziwymi graczami. Ja mówię cały czas o tym pierwszym godzinnym gameplayu, który się tam odbył na targach. Z tego, co było widać po zachowaniu się w grze, byli to no gracze nie pierwsi lepsi z ulicy, tylko już tacy jacyś bardziej zaawansowani. Zresztą pierwszych lepszych z ulicy nikogo nikt nie zaprasza do gry w takich <clears throat> pokazowych meczach. Okej, no dobrze, no ale cóż, stado żołnierzy skaczących jak pchły, nie przemierzając, bądź jeżdżących jak oszaleli czołgami w tej we w te. No chyba jest to dość dalekie od tego, z czym kojarzy mi się pierwsza wojna światowa, czyli no, okopów, no głównie wojny pozycyjnej. No. Wiem i rozumiem, że może to być troszkę nudne, ale tu już myślałem, że sięgną po jakieś mistrzostwo i uczynią to ciekawym, a tymczasem chyba troszeczkę na łatwiznę i no, że oczywiście nie wspomnę o takich drobiazgach jak nieobecność Francji, no to już jest okrzyczane wręcz. No nie, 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 nie podoba mi się. Wizualnie jest śliczna, ale i też nie tego się spodziewałem po pierwszej wojnie światowej. Raczej śliczna nie miała być.
No cóż, trudno. Nie jest to pierwsza gra, która mnie ostatnimi czasy rozczarowuje. Także chyba wypadałoby już przywyknąć. Trasa nie tylko krótka, ale i szybka, ponieważ narzekałem przed chwilą na mnóstwo radarów. No okej, ale jak widać, mamy tutaj prędkość dopuszczalną ileś tam mil na godzinę, czyli 97 km, co w praktyce oznacza 105. W tej chwili jadę setką. Właściwie to nie bardzo wiem czemu. Bo jak będzie ograniczenie, to będzie radar. Znaczy jak będzie radar, to będzie tam ograniczenie, bo też nie postawili tu, przynajmniej w grze, radarów tam, gdzie nie ma ograniczeń. Inna sprawa, że nim one, moje biedne Renault, osiągnie tą prędkość, to chyba już będę u celu. Jesteśmy w połowie drogi. No okej, okej. Już mamy pierwszą kosmiczną. A, tak zerknąłem, co ja właściwie wiozę. No wiem, wiozę tu jakąś, prawda, drobnicę z zakładów chemicznych. Już teraz wiem oczywiście, wy też wiecie, że wiozę dynamit. Chyba w realu nie byłoby wskazane z takim ładunkiem <laughs> rozpędzać się zanadto. Przypomina się napis na ciężarówce z trotylem z Czterech Pancernych. Stukniesz, znikniesz, nie? Co prawda dynamit aż tak łatwo nie wybucha. Od stuknięcia na pewno nie wybuchnie.
No ale może się oczywiście tak zdarzyć, że padnie na niego wystarczająca ilość iskier i będziemy w kłopocie. Ok. Troszkę zaczynamy zwalniać sobie, bo będziemy skręcać. Troszkę kulawo u mnie jest teraz z tą prawą, lewą, wolną, więc na wszelki wypadek przepuszczę Angoli. Bo o ile do samego ruchu... Aż tak źle? No jedź! No co jest? Troszkę słabo, prawda? Ojej, no i co? I górka. I Houston, mamy problem. Tak jak kiedyś się narzekało na polonezy. Ale no hopie, jak już się rozbuja, to pójdziemy. Czyli kwestia w rozbujaniu.
Ale chyba wolałbym jednak mieć mocniejszą ciężarówkę. Były tam jakieś nowe ulepszenia dostępne, ale jako że niespecjalnie mi się podoba. Za szybko, za szybko, zaraz będę leżał i wtedy będę się wstydził. Albo będę wycinał. I tłumaczył się, że telefon zadzwonił. Nie, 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 tak nie robimy. Jak się przewrócę, to wam pokażę. Ale mam nadzieję, że się nie przewrócę. Szczególnie, że specjalnie jakoś bardzo widowiskowe to nie jest. I co, i na 60 km po takich górkach mam się toczyć. Uuu. Czarno to widzę. O, chyba że będzie z górki. Także troszkę pozwolę sobie jeszcze pośledzić. Bardzo, bardzo czekałem na Battlefield 1. Jakkolwiek, jak już wspominałem, nie jestem jakimś wielkim fanem gier sieciowych. No nie wiem, no poprzednie części, pierwsze części Battlefielda w sumie całkiem spokojnie można sobie było samemu rozgrywać przeciwko komputerowi i wtedy ci komputerowi żołnierze zachowywali się w miarę po ludzku. W następnych częściach nie tylko, że można było sobie troszkę pograć z komputerem, to i pojawiła się nawet jakaś tam fabułka, krótsza bądź dłuższa, ale była. Natomiast tutaj, no tutaj jeszcze nie wiem. Nieco rozczarowany tym, co widzę, bo <laughs> troszkę sobie tam poprzewijałem, bowiem no, oglądanie tych skaczących graczy to No cóż. Także w poszukiwaniu jakichś tam fajerwerków przewinąłem troszeczkę i nie wszystko słyszałem. Nie wiem, czy będzie w grze fabuła do rozegrania sobie samemu, czy będzie możliwość grania przeciwko komputerowi tylko. Tego nie wiem. Natomiast w tej postaci tak jak jest, nie. Szczególnie, że jak podejrzewam całą tą kasę włożoną w promocję gry, o, w ogóle w grę jako taką, bo też no nie wygląda na jakąś tanią grę, bo no, poszły pieniądze spore na to, ale a tak, dynamit, no, do kamieniołomu. A wracając do pieniędzy i gry, no podejrzewam, że jednak tania nie będzie. No i co? I nie zapłacę za coś, co mi się nie podoba na samy dzień dobry. Ups, teraz by trzeba opanowywać trochę tą ciężarówkę, żebyśmy się nie wyłożyli. W sumie nie widzieliście, bo filmik się zepsuł i nie nadawał się do pokazania, ale wyciągałem ładunek już z kamienia za pomocą tej słabiutkiej renówki. Na szczęście był to ładunek lekki, więc udało się bez wielkich jakichś trudności. Tutaj chyba też te koparki są do wzięcia. I jako że zwykle z kamieniołomów jest kawał drogi do miast, a chciałem to fachowo zrobić i co? Mi się nie udało, trudno.
Więc opłaca się po prostu zabrać ładunek stąd. Ok, kontynuuj. Nie mamy nic do przydzielenia. Nawet nie szukamy sobie tu jakoś rynku pracy, tylko jedziemy wziąć zlecenie stąd. Chociaż może... Dobra. Rzut oka na mapę. O, przepraszam. Tak myślałem. No stąd do tu jest kawał drogi. Nie sądzę, żeby tu wolno było tak szybko jeździć, ale co mi tam? Jak to mówią, policjanta przy tym nie było. No, zobaczmy, co mamy tutaj do... Dobrze. W takim razie sobie to załadujemy. No, kawał drogi, więc dzisiaj tylko podczepimy naczepę i wyciągniemy ją tam z dołka. Poprzedni ładunek miałem troszkę lżejszy, czyli z tym troszeczkę trzeba będzie powalczyć zapewne. Ale któryś z patchy poprawił fakt, że zdarzały się ładunki i ciężarówki, którymi po prostu nie dało się stąd niczego wyciągnąć. Oczywiście cały czas mówię tu o jeżdżeniu automatyczną skrzynią biegów. O, na szczęście są tutaj, a nie na samym dnie. O, dwie koparki, no nie wiem. Może być ciężko. Okej, światła ostrzegawcze włączone. Próbujemy. Zobaczmy, ile to waży. 16 ton. Uuu. Poprzednio miałem 12. No może być ciężko. Ale nic, zobaczymy.
Troszkę spróbuję z rozpędu może. I tyle by było na temat kwestii rozpędu. Czwórka. <laughs> Ale jakie mam zużycie paliwa? 96 litrów. No okej. Udało się w związku z tym, że nic nie grozi mi w tym miejscu, bo zdarza się czasem też na autostradzie, jeżeli musicie wyłączyć grę, to zjedźcie na pobocze, ponieważ zdarzyło mi się kilka razy, że po prostu pojawiwszy się, miałem 2-3 samochody na tylnym zderzaku. I dlatego no, też niczego nie gwarantuje stanięcie na poboczu, ale jednak jest bezpieczniejsze niż stanięcie na środku. No chyba że coś się stanie z komputerem, wtedy już trudno. Po pojawieniu się od razu gaz do dechy i uciekamy, nie? To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie i do następnego razu.